Cześć! W tym zadaniu w trapez o kątach ostrych przy dłuższej podstawie trzydzieści i sześćdziesiąt stopni wpisano okrąg o promieniu jeden. To zaznaczamy sobie, tutaj będzie sześćdziesiąt stopni, tu będzie trzydzieści stopni i okrąg ma promień długości jeden. Możemy sobie narysować tutaj jako linię prostą, oczywiście do podstaw jednej i drugiej i nasza wysokość składa się z dwóch promieni, prawda? Bo tu mamy R i R, czyli H to jest dwa R, możemy sobie zapisać, że H będzie równe dwa centymetry. I teraz mamy obliczyć długości podstaw tego trapezu. Dobrze, to dorysujmy sobie jeszcze dwie wysokości idące z wierzchołków z górnej podstawy, bo zobaczcie, mamy tutaj kąty trzydzieści i sześćdziesiąt i jak dorysujemy sobie podstawy, to tutaj mamy kąty proste, więc w tych trójkątach mamy kąty sześćdziesiąt, trzydzieści i dziewięćdziesiąt i tak samo tutaj, tylko tu jest sześćdziesiąt i to nam pomoże w obliczeniach, bo znamy proporcje boków w takich trójkątach. Jeśli wysokość jest równa dwa, to znaczy, że każdy z tych trójkątów ma tutaj długość dwa i oznaczymy sobie teraz literkami te boki w tych trójkątach. Czyli jeśli tu jest dwa, znamy, tak? Tutaj normalnie byłoby A, to by było dwa A i A pierwiastków z trzech, to znaczy, że w tym naszym z zielonym oznaczeniem A pierwiastków z trzech jest równe dwa. Czyli możemy policzyć, że A będzie dwa dzielone przez pierwiastek z trzech, czyli dwa pierwiastki z trzech przez trzy po usunięciu niewymierności, tak? Bo mnożymy razy pierwiastek z trzech. Czyli tu mamy dwa pierwiastki z trzech przez trzy, tutaj będzie cztery pierwiastki z trzech przez trzy. A tutaj na dole dwa pierwiastki z trzech przez trzy. Przez trzy. To jest dotąd, tak? Dotąd. No i teraz ten drugi trójkąt. Weźmiemy sobie może inny kolor, żeby nam się nie myliło. I teraz tak. Tu mamy dwa. To jest nasz najkrótszy bok o długości A. Tutaj mamy dwa A, a tu mamy A pierwiastków z trzech. To znaczy, że tutaj A jest równe dwa, czyli będzie wiadomo, że tu jest dwa A równe cztery, a A pierwiastków z trzech będzie równe dwa pierwiastki z trzech. No i teraz brakuje nam jeszcze długości górnej podstawy, czyli możemy sobie tutaj nazwać B i będziemy liczyć teraz tę górną podstawę. Jeśli da się wpisać w ten trapez okrąg, to znaczy, że suma boków przeciwległych musi być sobie równa, tak? Czyli teraz zapiszemy sobie tak, ramię dodać ramię, czyli cztery pierwiastki z trzech przez trzy dodać drugie ramię plus cztery, to będzie równe tak, Suma podstaw, czyli teraz ta dolna podstawa składa się z tego odcinka A, czyli dwa pierwiastki z trzech przez trzy, z odcinka tego po prawej stronie, czyli dodać dwa pierwiastki z trzech i z tego jednego odcinka, który pokrywa się nam z górną podstawą, czyli B. I jeszcze dodajemy do tego górną podstawę. I teraz mamy to równanie, e, jeśli chodzi o e, sumę boków przeciwległych no i jedna niewiadoma B, czyli możemy łatwo sobie policzyć B, a potem policzymy sobie dolną podstawę. E, czyli no, robimy porządki, czyli mamy tak cztery pierwiastki z trzech przez trzy, odejmiemy sobie oczywiście dwa pierwiastki z trzech przez trzy i odejmiemy dwa pierwiastki z trzech, to mamy dodać cztery i to będzie równe dwa b. No i teraz robimy sobie działania na pierwiastkach. cztery pierwiastki z trzech przez trzy, odjąć dwa pierwiastki z trzech przez trzy, to są dwa pierwiastki z trzech przez trzy, minus dwa pierwiastki z trzech, to doprowadźmy sobie do tego samego mianownika, czyli rozszerzymy razy trzy, czyli będzie minus sześć pierwiastków z trzech przez trzy, a dodać cztery równa się dwa b. No i teraz widzimy, że to jest cztery odjąć cztery pierwiastki z trzech przez trzy. Tak zamieniłam kolejność, żeby nie mieć z przodu minusa, bo to jest dwa minus sześć, czyli minus cztery pierwiastki z trzech przez trzy i to jest równe dwa b, co oznacza, że b jest równe podzielone przez dwa, to czyli dwa odjąć dwa pierwiastki z trzech przez trzy. No i teraz jeszcze możemy policzyć dolną podstawę, może jakąś literkę dla niej sobie, na przykład x wyznaczymy, czyli będzie x równe. I teraz tak, prawa strona, czyli dwa pierwiastki z trzech przez trzy plus b, czyli plus dwa minus dwa pierwiastki z trzech przez trzy i ta prawa strona, czyli plus dwa pierwiastki z trzech, to nam się redukuje, czyli mamy dwa dodać dwa pierwiastki z trzech.